Dzisiaj jadę po kolejny samochód, który kupiłem w szwajcarskiej ubezpieczalni. Jest to samochód, który nawet wystąpił w Szybkich i Wściekłych, chociaż nie jest to jakiś super, super, przynajmniej dla mnie wyjątkowe auto. Samochód stoi we francuskim kantonie, więc żeby umówić odbiór, to trzeba w każdej takiej sytuacji, kiedy mamy samochód do odebrania z jakiegoś garażu, warsztatu albo czy nawet od osoby prywatnej, trzeba co najmniej dzień wcześniej zadzwonić do nich i umówić odbiór, żeby ten samochód był po prostu przygotowany, żeby się nie okazało się, że gdzieś stoi z tyłu czy coś takiego i oni powiedzą nam, że tego samochodu nam dzisiaj nie wydadzą, a będziemy jechać przez całą Szwajcarię, żeby go odebrać. Więc tak, wczoraj zadzwoniłem, ja po francusku nie mówię, poza oczywiście takimi prostymi zwrotami, które każdy z Was zna. I co? I kali być, kali robić, ja odebrać ten samochód, tyle płacić i tak dalej, i tak dalej, więc takim łamanym francuskim, ale udało się dogadać. Będziemy musieli zapłacić prawie 1700 franków za odbiór tego samochodu. To są koszty scholowania tego auta z wypadku, koszty postoju, bo za każdy dzień tutaj się płaci. Jeżeli ten samochód odbierzemy w ciągu 5 dni, to te koszty ubezpieczalnia nam zwróci. Jeżeli odbierzemy go później, no to już potem za każdy dzień musimy zapłacić już z własnej kieszeni. Takim najwyższym kosztem, który ja znam za jeden dzień postoju samochodu, to jest Wallis w górach przy Furzepass, tam jest taka pomoc drogowa, oni biorą 120 franków za jeden dzień. Rozumiecie to? 120 franków za jeden dzień. Więc te samochody trzeba odbierać sprawnie, żeby po prostu nie wkopać się w dodatkowe koszta. No to dobra, niedługo będziemy go ładować. Mamy 20 minut do celu. No i z tego ładowania ten filmik też w tym odcinku też będzie zawarty. Samochód jest uszkodzony z całej lewej strony, natomiast poduszki nie są wystrzelone, felga jest pęknięta, więc trochę się martwię, czy nie będzie uszkodzony na przykład drążek kierowniczy, żeby łatwo można było nim wjechać na lawetę, ale w razie czego rolka jest. Pewnie większość z Was to wie, a niektórzy pewnie nie. Szwajcaria jest trzyjęzyczna, czyli mamy tutaj język niemiecki, francuski i włoski. I to może być tak, że jedziemy, jesteśmy w jednej miejscowości, tak jakbyśmy byli powiedzmy w Pruszkowie, dojeżdżamy do Brwinowa, które jest parę kilometrów czy paręnaście kilometrów dalej.
I po niemiecku, jeżeli powiedzmy Pruszków jest w tym kantonie niemieckim, a Brwinów w tym kantonie francuskim, to może być tak, że w tym Brwinowie my po niemiecku już się w ogóle nie dogadamy. Na stacji benzynowej nigdzie. Po prostu babka nie mówi po niemiecku i do widzenia. Jak nie mówisz po francusku, to po prostu musisz na migi się dogadywać. Nawet tego nie widzisz, tu nie ma informacji. Po prostu sobie jedziemy autostradą i następny zjazd autostrady już się nie dogadamy w danym języku, jak mówiliśmy te paręnaście kilometrów wcześniej. Ale dlatego z tymi odbiorami z tych włoskich i francuskich kantonów zawsze mam delikatny problem. No ale zawsze kali być, kali robić. Gdzieś tam jakiś Google Translator jakoś da się dogadać. No. Jeszcze dwie ważne rzeczy. Ten 1700 franków, który będę musiał zapłacić na miejscu, ubezpieczalnia zwróci mi w ciągu 30 dni. Także to nie jest tak, że to ja poniosę te koszty. Oczywiście, jeżeli przekroczę ten termin 5 dni, no to wtedy te koszty są po mojej stronie, ale tak to w tym wypadku te pieniążki dostanę z powrotem. Druga ciekawa rzecz. Ten samochód wygrałem, dajmy na to 1 października. I właściciel ma 30 dni, żeby określić się, czy ten samochód odda osobie, która była na pierwszym miejscu, która wygrała to auto, czy chce ten samochód zatrzymać. I minęło, załóżmy, jeżeli to był 1 października, czyli powiedzmy 30 października, 30 października już dawno minął. Dawno. To było chyba 7 albo 10 dni później. Ubezpieczalnia się odezwała do mnie i zapytała, czy ja ten samochód dalej chcę, bo właściciel dopiero teraz się określił, że on tego samochodu nie chce. <laughs> No więc mówię, jak najbardziej chcę go. I w ten sposób dostałem odbiór, oczywiście samochód został zapłacony i w tym momencie po niego jadę. Dobra, to mamy naszą dzisiejszą zdobycz. Już możemy Wam zdradzić, że jest to 370Z Nismo. Miała być uszkodzona cała lewa strona. Przynajmniej tak mi się wydawało na zdjęciach, ale uszkodzony jest tylko przód i drzwi. Ten zderzak, no, ten zderzak to nasi polscy magicy jeszcze by odratowali. Lampa, błotnik, no felga oczywiście. Samochód tutaj pan z pomocy drogowej nam odpalił boosterem, bo akumulator był rozładowany. Zaraz spróbujemy nim zjechać, ale chyba jedzie sam.
Wjedzie sam. Drzwi. A te drzwi to może i jeszcze. Może nawet nie trzeba byłoby tych drzwi wymieniać. Dobra, obejdźmy dookoła. Zobaczcie, jakie mają zajebiste kierunkowskazy. Kominy jak w prawdziwym Japończyku. Proszę bardzo. Dynamiczne kierunki. Dyfuzor jak w F1. Jeszcze on też reaguje na przycisk hamulca. Czekaj, dam trochę gazu, zobaczymy, jak chodzi. Dobra, na zimnym nie będziemy go pałować. I co? Cały z tej strony. Jest trochę brudny, bo stał na hali. A, tutaj jeszcze jest. A, tego na przykład nie widziałem. No dobra, no felga do pomalowania, natomiast tutaj jest cały. W środku też wygląda nieźle, on ma około 80 tysięcy przebiegu. Jest jeden kluczyk, niestety. Książka serwisowa jest. Zaraz zobaczymy, kiedy był ostatni serwis. Nie, to są jakieś kontrole lakieru, to nas nie interesuje. A, tu są serwisy. Dobra. Ostatni serwis 78 tysięcy. W tym momencie ma 78 tysięcy. Tak, 150 km po serwisie samochód po prostu został uszkodzony. Także jest świeżutko po serwisie. Tego nie trzeba będzie robić. Dobra, zobaczmy, jak wygląda tutaj parę rys, ale to się spoleruje. Dobra, zobaczmy pod maską. A kurde, z przodu też są dynamiczne kierunki. <laughs> Pomimo tego, że jest uszkodzony, to nawet działa. O, tak to wygląda. Rozpórka, czerwona pokrywa silnika. Wodę już sprawdziliśmy wcześniej i olej też, także spokojnie można zostawić pracującą. A, tutaj widać, że pewnie do ekspertyzy zderzak był zdejmowany, bo brakuje spinek, ale to nie jest problem. Tutaj delikatnie zagięty. A nie, to jest plastik. A, to tu właściwie nic się nie stało tak naprawdę poważnego. To zaglądamy jeszcze raz do środka w takim razie. Drzwi się nie otwierają, ale nie będziemy ich na siłę otwierać, żeby ich mocniej nie uszkodzić. Samochód jest dosyć czysty. Ta alkantara jest trochę wytarta, ale może da się ją doczyścić. Żadnych błędów na zegarach nie ma. Jest jakiś tutaj dodatek tuningowy.
Proszę bardzo, DT System Chip Tuning number 1. Pedal Box and System. Plus minus. Tak. Nie wiem, co to jest, ale sobie to później sprawdzimy. Tutaj jest na to mocowanie. No, zobaczymy, czy działa system nawigacji, czy tam ten multimedialny. Nie znam tego samochodu, pierwszy raz mam w ogóle 370. Display. A, działa. Ok. Tutaj mamy tylną rozpórkę i tabliczkę z oznaczeniem. A tutaj co? Co my tu mamy? A, zapalniczkę. Oj. Dobra, później to wyciągniemy. Pod nogami, no nie wiem, <laughs> tutaj te kable tu jak mają się mieszać, jak mają się w nogach plątać. No to nie jest chyba za super szczęśliwe miejsce, no ale dobra. Dobra, to co? Podjeżdżamy lawetką i wjeżdżamy. Lawetkę mamy przygotowaną i wjeżdżamy, aby nie za szybko, żeby kabiny w Crafterze nie zdjąć. A co to się stanęło? Aha, o kurwa. Nie widziałeś tego? Dobra, po drobnych problemach technicznych wracamy do gry. Jak zobaczyłem, jak ten zderzak się podnosi, to aż mi serce zamarło. Dobrze? No dobra, kolejne problemy techniczne, które musimy rozwiązać. Ja pierdzielę, ale on jest niski. Dobra, no jakoś sobie z tym poradzimy. Uno momento. Wejście numer 3. Raz, dwa, trzy. Dobrze? No z tej strony trochę lepiej. No dobra, udało się wjechać. Teraz musimy lawety wypoziomować.
Dobra. Nissana mamy załadowanego, pozabezpieczone, żeby nic nie odpadło na autostradzie. Ale zobaczcie w ogóle, jakie to jest miejsce. To jest szwajcarska wiocha, po prostu psy nie powiem czym szczekają. A tutaj Nissan 370Z, który na pewno dla wielu osób jest autem wyjątkowym. I to właśnie jest Szwajcaria. Te samochody wyjątkowe można tutaj odbierać, kupować właśnie na tych szwajcarskich wioskach, bo te samochody tutaj jeżdżą. Czy Ferrari, czy Lamborghini, czy inne jakieś w ogóle kompletnie unikatowe samochody nie tylko są w Zurichu, Genewie i Bernie, ale też są właśnie na tych szwajcarskich wioskach i to jest super po prostu, że możemy te auta spotkać właśnie w takim pięknym krajobrazie, który nie jest taką dużą aglomeracją. Nissan na lawetce elegancko się prezentuje. Jedziemy.